Dzień dobry, mam na imię Robert, jestem trenerem. Ostatnio rozmawialiśmy o menadżerach, o menadżerach, którzy jedni są wielkoduszni i silni, inni są słabsi, jeszcze inni są jacyś rozdygotani, jeszcze inni mają wizję, inni nie mają. W poprzednim numerze jest to opisane. Jak jest na szkoleniach? Na szkoleniach jest podobnie, ale trochę inaczej, ponieważ na szkoleniach trener musi mieć do dyspozycji cały warsztat, prawda? I on dysponuje tym warsztatem i czasami musi być nudny, czasami musi być ciekawy, czasami musi być denerwujący, czasami musi być jakiś taki uspokajający. Trener powinien mieć, tak jak aktor, cały zasób emocjonalny i intelektualny, żeby właściwie wpasować się i wciągnąć się w ten proces, w ten proces szkoleniowy. Wciągnąć siebie i wciągnąć przede wszystkim ludzi, żeby chcieli za nimi, za nim iść. Jest jak dowódca na, na placu boju. No oczywiście są tacy trenerzy, bardziej mentorzy, którzy przychodzą, jak Brian Tracy, i stoją i mówią, a wszyscy w milczeniu słuchają. Tylko to nie jest de facto proces szkolenia, to jest taki nobilitujący udział w prelekcji. Natomiast jak jest ze szkoleniami? Ze szkoleniami zauważyłem, że jest w ten sposób, że są szkolenia na trzech poziomach. Są trzy poziomy szkoleń. Jeden to są szkolenia kiepskie. To są szkolenia, szkolenia kiepskie, to po prostu kiepskie. Są źle zorganizowane, są yy, merytorycznie czasami źle prowadzone, są no po prostu tak, szedł strumień pieniędzy unijnych i po prostu dużo bardzo firm wzięło się za szkolenia, bo zobaczyło, że biegnie strumień pieniądza, prawda? Jeżeli by teraz na przykład było strumień pieniądza unijnego na omleciarnię albo na pierogarnię, ale dokładnie na pierogarnię, to przypuszczalnie bardzo dużo ludzi zalepi, zaczęłoby lepić pierogi, pomimo że nie mają dwie lewe ręce, żadnego talentu kulinarnego i upośledzony smak. Ale skoro są pieniądze, to trzeba się do tego strumienia pieniędzów podłączyć. Brałem udział w siedmiu projektach unijnych. Skomplikowana sprawa. Kiedyś o tym powiem. Siedem projektów, w których brałem udział, było wyłudzeniami. To znaczy, to nie były wyłudzenia w sensie takim, yy, że ktoś kradł pieniądze. Właśnie, te szkolenia odbywały się dokładnie według wszystkich absolutnie procedur. Był posiłek, testy i wszystko inne. Poza tym, że na ostatnim, tym, na ostatnim miejscu było yy, to, że żeby to szkolenie coś komuś dało, bo chodziło o to, że jak ktoś przejdzie takie szkolenie, to dostaje czterdzieści tysięcy na rozwój własnej firmy. O tym też kiedyś więcej powiem. I tak naprawdę ludzie po prostu już dzielili te pieniądze, już chcieli kupić coś już, a to jaka będzie to firma, jak będą obsługiwali klienta, czy mają klientów, to nie było ważne. Wiem, widziałem taką uczestniczkę swojego szkolenia, która, której było yy, yy, Tylko ważne, żeby kupić sobie laptopa Sony Vario czy coś takiego, a na moją uwagę, że Sony wycofuje się z laptopów i nie jest dobrze kupować laptopa Sony, skoro za półtora roku nie będzie wsparcia dla tego produktu, w ogóle nie przyjmowała tego do wiadomości, ponieważ chciała mieć różowego laptopa. No więc te szkolenia miały taką jakby wartość w tym sensie, że służyły dystrybucji pewnych środków. W tym sensie były wyłudzeniami, bo w pozostałym wszystko było lega artis. No więc są szkolenia dobre, są szkolenia słabe i są szkolenia takie, że ktoś wychodzi i mówi, dobra, to wszystko jest do kitu. Są też szkolenia dobre, gdzie ktoś wychodzi i mówi, bardzo dobrze się trener przygotował, świetnie, merytoryka świetna, no naprawdę tu wszystko dobrze gra, no, no dobre szkolenie, no super sprawa i w ogóle. To jest dobre szkolenie, gdzie ludzie wychodzą. Praktyka moja pokazuje, że i tak z tego po dwóch tygodniach nic nie pamiętają, zwykle. Mało tego, mam taki zwyczaj, że do podręczników wpisuję takie linijki niepokojące, na przykład mające zachęcić do myślenia, na przykład jeżeli doczytałeś do tego momentu, zadzwoń i podaję numer, prepaida na przykład, czeka niespodzianka, prześlemy ci niespodziankę i, do, i nikt nie dzwoni z tego projektu, nikt, to znaczy, że nikt albo nie doczytał, albo nie zauważył, albo na przykład piszemy, tam dajemy wkładkę jakąś, że trzeba zaadresować, zaadresowaną, trzeba po prostu włożyć w gotową kopertę i wysłać. I dostaje się na przykład podręcznik i też nie dostajemy takich rzeczy, czyli podręczniki wszystkie gdzieś tam lądują w bagażniku samochodów, a potem na wysypisku. No ale te szkolenia czasami są określane wow, jakie fajne, jakie super i nawet mają pewien okres działania. Niemniej są ułamek szkolenia naprawdę dobre i to szkolenia są takie, tu są szkolenia takie kiepskie, tutaj trener był naprawdę dobrze przygotowany, świetne szkolenie, wow. A tu jest szkolenie, kiedy uczestnicy wychodzą i to jest naprawdę dobre szkolenie i mówią tak, kurde, ale szkolenie, jaki czad. Ty, a wiedziałeś, że Beata ma takie umiejętności, że ona potrafi napisać taki plan? To jest niesamowite. Ty, ale Beata Beatą. Ty, ale ten Jurek z działu marketingu, taka niemota niby. Taki w ogóle nic nie wiadomo. A zobacz, jak pobłysnął. No niesamowity gość. Ty widziałeś tego Jurka? Kurde, ty widziałeś, ma takie możliwości. Ale ten Zbyszek z działu reklamacji, to była perełka, jak to pokazał. Po prostu perełeczka. Ten Zbychu, ja go nie znałem. Ja myślałem, że to jakiś mruk w ogóle, a on po prostu tak umie podejść. Jak ta klientka dzwoniła trzeci raz, a ani się nie zdenerwował. Jaki był dowcipny. No to kurde, jak mamy taki wspaniały dział reklamacji, to będzie dobrze. A trener? A był taki trener czy trenerka z Poznania, czy z Krakowa, czy, czy z Warszawy taki... Yy, ta Beata fajna była, nie? A trener to był taki... Taki gruby z Warszawy coś. Romek, Robert? Nie wiem. Ta był tam. Ja przy flipcharcie stał trochę i nagrywał. No, to tak, to tak, to tak. Ale ta Beata, Beata super. Kurde, nie widzieliśmy, że jest taka fajna.
Wydaje mi się, że istotą dobrych szkoleń, takich naprawdę dobrych, takich naprawdę dobrych jest to, kiedy ludzie nie mówią wow trenerowi, mówią wow, no to, to okej. Tylko mówią wow sobie, bo odkrywają w sobie rzeczy, których nawet nie przypuszczali, że mają. I to są naprawdę dobre szkolenia. I takich szkoleń Państwu serdecznie życzę. Wszystkiego dobrego.